Cześć! Jestem Dove Cameron i dzisiaj pokażę wam, jak zrobić sobie superanckie paznokcie w stylu Liv i Maddie.
Potrzebujecie zmywacza do paznokci, turkusowego lakieru, fioletowego lakieru, białego lakieru w pisaku, małego kamyczka do ozdoby i przeźroczystego lakieru. Pamiętajcie, aby spytać rodziców o zgodę.
Przetrzyjcie paznokcie wacikiem nasączonym zmywaczem do paznokci. Pomalujcie turkusowym lakierem jedną połowę każdego paznokcia po skosie. Pomalujcie drugą połowę fioletowym lakierem. Możecie wybrać lakier z brokatem albo perłowy. Przy użyciu białego lakieru w pisaku albo zwykłego białego lakieru z małym pędzelkiem narysujcie biały pasek pomiędzy oboma kolorami. Poczekajcie, aż lakier wyschnie i przykryjcie warstwą bezbarwnego lakieru. Aby podkreślić styl Liv, możecie również przykleić małą gwiazdkę albo kamyczek na pomalowane paznokcie. Prawda, że są super? <laughs> Więcej pomysłów znajdziecie na stronie Disney Channel i nie zapomnijcie oglądać Liv i Maddie tylko na Disney Channel.